Znajdujemy się na placu ćwiczeń Prędocin, pierwszego Brzeskiego Pułku Saperów w Brzegu. Realizowane jest szkolenie z usuwania zatorów lodowych przy użyciu śmigłowców. Realizujemy tutaj następujące zagadnienia. Na zagadnieniu numer jeden żołnierze uczą się wykonać zapalnik lądowy i wysadzają materiał wybuchowy z lądu zza ukrycia. Na w zagadnieniu, w zagadnieniu numer dwa wykonujemy zapalnik lądowy do wykonania już zadania ze śmigłowca. Żołnierze wykonują tam zapalnik lądowy, lądowy o długości jeden przecinek osiem metra i dwa przecinek cztery metra. Zagadnienie numer trzy. Pakietujemy materiał wybuchowy, wkładamy go do worka i przygotowujemy materiał do wysadzenia ze śmigłowca. Zagadnienie numer cztery jest to punkt wyczekiwania, gdzie żołnierz przygotowuje się do tego, żeby wsiadł do śmigłowca, zapina uprzęże, idzie wraz z instruktorem i czeka na przylot śmigłowca. Kolejne zagadnienie to już jest faktyczne działanie żołnierzy i saperów w śmigłowcu. Po wylądowaniu śmigłowca saper wsiada do śmigłowca, technik sprawdza jego zapięcie, instruktor sprawdza, czy jest przygotowany do wyłożenia ładunków. Następnie śmigłowce przemieszczają się na punkt, przygotowany wcześniej punkt, gdzie wykładany jest materiał wybuchowy i wysadzany jest ładunek wybuchowy. Szkolenie odbywa się wraz z pierwszą Brygadą Lotnictwa Wojsk Lądowych. Uczestniczą w nim cztery śmigłowce Mi dwa oraz żołnierze z wszystkich jednostek wojsk inżynieryjnych z terenu Polski. W szkoleniu bierze udział czterdziestu sześciu żołnierzy wojsk inżynieryjnych oraz trzydziestu siedmiu żołnierzy wojsk lotnictwa wraz z obsługą, która przygotowuje śmigłowce do kolejnych lotów. No idzie.